Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz do pracy, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witamy przybyłych gości, dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły, a przede wszystkim Was, koleżanki i koledzy. Szczególnie miło witamy w progach naszej szkoły uczniów, dla których jest to pierwsza taka uroczystość. Minęły dwa miesiące beztroskiego wypoczynku, nabraliśmy sił do pracy. Jesteśmy trochę starsi, mądrzejsi i mamy nowe postanowienia na ten rok szkolny.
Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był szary od niemieckich samolotów przesłaniających błękit polskiego nieba. Mokry, bo lały się łzy matek i dzieci. Okrutny, ponieważ tak wielu walecznych Polaków nie powróciło do swoich domów.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy w Polsce rozpoczęła się druga wojna światowa, dzieci nie usiadły w szkolnych ławkach. Zamiast dzwonka wzywającego do szkoły usłyszały przeraźliwy dźwięk syren bijących na alarm.
Nie szkolny dzwonek, lecz kościelny dzwon. Na wieży, na alarm uderzył. Ogień szedł lasem i płonął dom. Biegła tyraliera żołnierzy. Żegnali ojców, co szli na front. O, jakże często na zawsze.
Dudniła ziemia od ciężkich bomb, w ojczyźnie od maków krwawszej. Nie było lekcji, z pustych klas wionęło śmiercią, grozą, lecz został wolny polski las, wbrew Oświęcimom, obozom.
W niejednej szkole, pamiętam dziś, polowy stanął szpital. To z tamtej walki, z tamtej krwi dzisiejsza Rzeczpospolita. Przypomnij, wnuku, tamte dni, kiedy w pogodny dzień wesoły będziecie wszyscy razem szli do białej, jasnej szkoły.
Wdzięczni za ofiarność naszych przodków, postarajmy się wykorzystać każdy dzień, każdą chwilę i godnie wypełniać uczniowskie obowiązki.
Mimo że wydarzenia te miały miejsce osiemdziesiąt lat temu, nie możemy o nich zapomnieć. Złóżmy hołd wszystkim ofiarom tej wojny. Minutą ciszy uczcijmy ich pamięć. Teraz pod obeliskami bohaterów katyńskich zostaną złożone wiązanki i zapalone znicze.
Mam zaszczyt, ale i przyjemność powitać wszystkich tu zebranych na apelu rozpoczynającym kolejny rok szkolny. Cieszę się, że po dwóch miesiącach wakacyjnej beztroski spotykamy się ponownie w murach naszej szkoły. Najserdeczniej witam oczywiście uczniów, którzy mając za sobą kilka tygodni zabawy, relaksu, spotkań z koleżankami i kolegami, z przyjaciółmi. Mam nadzieję, że w pełni wypoczęliście i odzyskaliście siły i jesteście gotowi na kolejne miesiące nauki. Z uśmiechem przyglądam się zwłaszcza tym najmłodszym uczniom, pierwszoklasistom oraz przedszkolakom, dla których ten dzień jest szczególnie wyjątkowy. To dla was początek szkolnej drogi, więc z pewnością czujecie radość, a może i trochę tremy, bo zawsze to jest to, kiedy jest coś nowego. Wywołuje nowe emocje, tremę, strach. Mogę powiedzieć, z perspektywy lat nie bójcie się. Ze swojej strony mogę was zapewnić, że już po kilku dniach poczujecie się w naszej szkole jak w domu, bo tutaj wszyscy jesteśmy jedną dużą rodziną, my dorośli i wy uczniowie.
Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić.